Które są no, zabytkami z P R L u.
I zakończył się czas na ripostę.
Teraz pytanie zadaje Artur Bartoszewicz.
Panie doktorze Sławomirze Mentzen, na wiralowym filmiku w internecie dwie niepełnoletnie dziewczyny mówią, że zagłosowałyby na pana, bo lubią piwo i wódkę. A następ, następuje degradacja młodego pokolenia alkoholem i reklamą piwa. Dlaczego zorganizował pan akcję Piwo z Mentzenem kierowaną do młodych? Czy nie jest pan w stanie spotkać się z młodymi ludźmi na trzeźwo? Czy jest pan za zakazem reklamy piwa?
W ciągu ostatnich miesięcy spotkałem się prawie trzysta czterdzieści razy z często też młodymi ludźmi zupełnie na trzeźwo, więc nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Natomiast uważam, że polityk nie musi udawać takiego sztywnego pana, który nigdy się piwa nie napije, tylko zawsze jest pod krawatem i udaje kogoś śmiertelnie poważnego. To jest zupełnie coś normalnego spotkać się z ludźmi przy piwie. Piwo jest takim starym, bardzo obecnym często w naszej kulturze napojem i Polacy przy, ze sobą właśnie rozmawiają przy piwie. Wydaje mi się to bardzo dobrą tradycją. Miałem już za sobą pięć edycji piwa z Mentzenem. To są naprawdę bardzo przyjemne spotkania, na które każdego zapraszam. Mi się one osobiście bardzo podobają. Patrząc na frekwencję, to wydaje mi się, że uczestnikom również. Natomiast oczywiście w przeciwieństwie do tych młodych dziewczyn, które pan zacytował, wódki nie piję, nie lubię wódki, nikomu nie polecam. Natomiast piwo pije się po prostu przyjemnie. Nie mam nic przeciwko temu, żeby piwo mogło być reklamowane. No nie róbmy z piwa jakiegoś, jakiejś strasznej rzeczy. Polacy lubią i piją piwo.
Czas na ripostę.
Mądry polityk broni społeczeństwa, szczególnie młodych ludzi przed degradacją alkoholową. Pan nie broni, pan żeruje na młodych. Zgodnie z prawem reklama piwa nie może być kierowana do małoletnich, nie może się być, być im przedstawiana. Nie może łączyć spożywania alkoholu ze sprawnością fizyczną bądź kierowaniem pojazdów, nie może wywołać skojarzeń z atrakcyjnością seksualną, relaksem lub wypoczynkiem, nauką, pracą. A jest zupełnie odwrotnie.